Nie. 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 Wtedy to jest tak. <laughs> Nie.
Ej, Dykan, zobacz na mnie kamerą.
No. Ta.
Pokémon, Garakaczemol.
Kurwa, flash!
Kurwa flash, yes.
I think they're on A.
A, jednak była
Yes, A, A.
I pani są w sobie zakochani, czy ta pani tego pana chce?
Arek, kurwa, zamknij mordę.
Szatnia na W F, szatnia.
Inside.
Czemu tak dzieci?
Koleś się zmienił w pilarkę kątową.
Zobacz, Dykan, co ja teraz zrobię, pa.
No. Nie obroniłeś!
Widzisz co?
Możemy przegrać ten mecz, bo ja chcę zjeść loda.
Możesz zamknąć łeb na...
A możesz zamknąć ty łeb, ja chcę zjeść loda.
A zamknij łeb! A,
Mój lód jest ważniejszy od tej gry. Ja mam taki problem, że, że zarazem...
O, o! Co?
W dupie cię.
Ojej.
Czyściłem mikrofon i poraziłem się prądem.
Co?
Ja szukam cały czas M-ki.
Masz na ziemi.
To jest M?
Ale ma kurwia.
Tak.
To jest M K?
Wykrzyknik flop.
Tak.
Ta.
O.
Ja akurat nie mam włączonego.
Tu, tu, tururu, tu, tu.
M K jak chuj.
Yy, back!
Nie ma za co.
No dobra, to ja sam to zrobię.
Właśnie, Miłoszek.
Co?
Piłeś kiedyś Amarenę?
Nie pamiętam. Mogę pić.
A se szklane mleka przyniosłem.
Ty kurwo.
W ogóle nie rozumiem, czemu nie zdałem gastro. Baba mi mówi, żebym robił kotlety podsmażał na złoty kolor, a ja je robiłem pod śląskie złoto.
Możesz z tego zrobić.
Pieska se nie robisz?
W sensie, że drewno, a nie deska.
Okej.
Nie masz psyk.
Ale się zjebałem.
Dankeschön. Czemu słyszałem dziecko i czemu mnie to podnieciło?
O Jezu, ale tu ładnie jest.
No właśnie mówię, że tu jest tak ładnie, ładnie.
Boże, jak to pięknie.
Ładnie, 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 ładnie. Ładnie, ładnie.
No to tepnąć cię?
E, możesz. Dobra, nie ruszam się.
Zeskocz sobie do wody bezpiecznie.
Pop, jesteś globalnym ociepleniem.
Patrz, jak zostanie, tako dostaniesz, że...
U. A dawaj, dawaj, szczel, szczel.
tak,
No szczel, no szczel.
Dobra.
No dawaj, no szczel.
Strzelę.
Ale mówiłem do Hubercika, ale dobra, ty też, no szczel.
Masz S?
Wiecie, ile razy ja oddawałem swoje słuchawki?
Taką strzałkę w górę. Po lewo.
Wiesz,
Ja swoje słuchawki miałem trzy razy oddawane na gwarancję i trzy razy mi dwa razy mi, nie?
Potem ci pokazuję mikrofon, co nie?
Dwa razy
Ej, Nimuy, Nimuy coś lata. A nie, sorry, to koło chuja mi to, co mówisz.
To są takie ws- wspaniałe konie, tak, takie świetne geny, że to nie można marnować.
No. Lekonias, wyobraź sobie, gdyby to, co zrobiłeś, zrobić I R L tylko z Pudzianem i Małyszem, to byłby Polak idealny.
No.
I chodzisz do technikum, zgaduję?
Nie no, wcale kurwa nie chodzę do tego.
No nie no, ale nauczyli cię jak używać tostera, nie?
Że tak. Jak używać czego?
Tostera.
No tak, wpierdalasz go do wanny.
O kurwa.
Chodź na chwilę na dwór.
Na pole.
Na dwór.
Na dwór.
Ej, Lekonias, ej, Lekonias, Lekonias, Lekonias.
Wieśniacy wychodzą na pole, my wychodzimy na dwór. Co?
Pow, jesteś Nimujem.
Under, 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 under. Obity.
Under age, Tak jak moje dziewczyny.
Under.
Twoje kto? Ja go ze snajpie, patrz.
Ktoś musi mnie zastąpić.
Czekaj, bo mnie jaja swędzą.
Wyskakują. Wierzymy, jako graliśmy teraz.
Pięciu stron.
Eko to grał twój stary i dlatego cię urodziłem.
Echo jest na kanale.
Filip, jesteś sam na A, ja już wyszedłem za.
Rampa, minus sześćdziesiąt dziewięć.
Słuchajcie,
Promocja Harnasia!
O kurwa! Gdzie?
Smacznych walców, y, wafli.
Walców.
Dobra, zamknij mordę.
Co, gdzie?
Gdzie byliście?
Dobra, to ja byłem z Gangperkę, to to jest Shipcar.
Dobra.
A cały czas biegaliście razem?
Tak.
Tak.
Yikes.
Czekaj. Dykan.
O nie, nie, nie rób tego, nie.
It's Anakin time!
Ostatnie sekundy masz życia i, i cię pytają, co cię boli, co cię boli, <laughs> że Rychu Peja nie może uczciwie zarobić i umierasz.
Tutaj drzwi masz przed sobą. Kasia!
Widziałaś go!
Kasia! Co ty robisz?
Co, dosłownie na niego spojrzałem.
O Boże, Taszor.
Sorry, już zakładam spodnie.
Tak. W imieniu Polski Podziemnej skazujecie na śmierć przez ostrzelanie.
Raczej
Kurwa. Kto, kto szedł w górę Broniek, y, tam gdzie było ciało, na chwilę?
Gdzie Maciek jesteś?
Poszedłem na górę do Broniek. Dobra, zabiłem Żurka, bo mnie wkurwiał. Zagłosujcie na mnie.
Mogę kurwa robić z tym, z tym kotem co chcę, jedyne co próbuję uciec, ale kurwa jestem zbyt potężny dla niego. Nie, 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 i co mi zrobisz? Chuja zrobisz. <laughs> Nie masz pazurów, chuj ci w dupę.
Yeah, yeah, I went on alone, my scope. I don't, I don't, I don't, oh, I'm not.
Jaka wieża? No tamta, no i co z nią?
Słaba dziura.
Ała, chuju. Ja umrę, ja umrę.
Long live the king.